Cześć, z tej strony Grzegorz, witam Was na kanale AutoDiscover, a w tym odcinku jest ze mną His Majesty Range Rover. Po prostu Range Rover. Ten samochód nie ma nazwy modelu. Jeżeli ktoś mówi o Range Roverze, tak zwanym dużym range'u, big range'u, to właśnie jest ten samochód. Aż mi wstyd go pokazać, go lekko ubrudzonego, także jedziemy, opłuczemy go sobie na myjni i powiemy Wam coś więcej, ile taki samochód wychodzi ze Stanów, jak droga jest naprawa, a może tania yy, dla odmiany, oraz poopowiadamy sobie o samochodzie. Land Rover Range Rover to topowy model w gamie Land Rovera. Mimo że największy, to oczywiście wjedziemy nim wszędzie tam, gdzie jest ograniczenie do trzy i pół tony. Sam samochód waży dwa tysiące kilogramów z hakiem. Z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mamy już najnowszą generację. Ta generacja w tym wydaniu ma już nadwozie aluminiowe, co, po, co pozwoliło odchudzić samochód o czterysta dwadzieścia kilogramów. Natomiast wciąż mamy do czynienia z ogromnym gabarytowo samochodem. Brytyjczycy z nieskromnością stawiają go jako konkurencję Mercedesa klasy S, który oczywiście wyznacza standardy w ramach luksusowych sedanów, to w ramach luksusowych S U V-ów Range Rover kiedyś nie miał sobie równych. Od kiedy Bentley wypuścił model Bentayga, od kiedy Rolls-Royce wypuścił model Cullinan, oczywiście symbolem statusu sta-, stały się te S U V-y, natomiast Range Rover wciąż pozycjonowany jest wyżej od Mercedesa Benza G L S czy od B M W X siedem. Auto wyprodukowane było w Wielkiej Brytanii, skąd popłynęło oczywiście do Stanów Zjednoczonych. W Stanach Zjednoczonych Amerykanie uwielbiają duże S U V-y, więc, więc Range nie ma łatwo. Brytyjczycy nieskromnie mówią, że jeżeli chcesz kupić Range'a, dużego Range'a, musisz liczyć się z tak zwanym six price tag, to znaczy, że kwota zakupu najprawdopodobniej będzie wyższa od stu tysięcy dolarów. Co prawda w tej generacji można było kupić podstawowe wersje od około dziewięćdziesięciu tysięcy dolarów. Nasz egzemplarz skonfigurowany na sto trzynaście tysięcy dolarów według stickera, natomiast topowe wersje Autobiography z silnikami pięć zero nie trudno było przekroczyć sto pięćdziesiąt czy nawet sto siedemdziesiąt tysięcy dolarów. W tym momencie za najbardziej topowego Range'a w Stanach zapłacimy ponad dwieście tysięcy złotych, a w Polsce ponad milion złotych. Sam model, mimo że dostępny już do zakupu od około dziesięciu lat, wciąż jest nieopatrzony. Oczywiście wynika to z niszowej sprzedaży. Sporo, tak jak wspominałem, trzeba dopłacić do alternatywych S U V-ów, czyli X siedem czy G L S-a. W Stanach Mamy do wyboru również oczywiście Cadillaca Escalade, G M C Yukon czy Lincolna Navigatora. Jeżeli nie widzieliście naszego filmu z Lincolnem, to tutaj pojawi się karta, która może do niego doprowadzić. Sam samochód, jeżeli Lincoln Navigator Black Label, którego mieliśmy, to taki topowy amerykański full size S U V, no to Range Rover jest takim topowym europejskim czy też brytyjskim S U V-em. Samochód może się podobać, ostatnio nawet stanął u mnie na podjeździe pod domem. Moja żona, która jak to kobieta średnio zainteresowana motoryzacją jest, powiedziała: Boże, jaki ładny samochód, <laughs> czemu my takiego nie mamy, kupmy sobie takiego. No oczywiście jakby to było takie proste, natomiast może się podobać. Tutaj piękny kolor Aruba, taki w tym momencie oczywiście jest pochmurno, więc on taki sprawia wrażenie tego szarego, natomiast przy pełnym słońcu, przy niebieskim niebie jest taki piękny, złocisty, no naprawdę chyba najładniejszy kolor z palety Range'a. Tutaj poprzedni właściciel postanowił do niego dopłacić. Sam samochód łączy klasyczne linie kanciaste z nowoczesnością, z opływowymi kształtami, z ledowymi lampami zatopionymi w te błotniki, z czarnymi szybami, które idą przez całe nadwozie aż do samego końca. W samochodzie mamy oczywiście pełną elektrykę. Range Rover w tym modelu już fajnie to rozwiązał, podobnie zresztą jak w B M W X pięć, może się tutaj trochę schowam, nie będzie na mnie wiało. Mamy otwieraną górną, górną pokrywę. Tutaj to też się bardzo łatwo akurat ręcznie składa, natomiast jeżeli coś większego chcemy złożyć, to oczywiście tutaj nam się to otwiera. Zobaczcie, jakim mega, mega przyjemnym materiałem jest to wykończone. Mamy tutaj wersję krótką, short wheelbase. Topowe wersje sprzedawane były jako long wheelbase. To właśnie większość gwiazd popu, czy też piłkarzy Premier League, którzy szczególnie upodobali się ten samochód, właśnie tymi wersjami long wheelbase się wożą. Natomiast tutaj mamy wersję akurat na otwartej klapie, była wersja H S E. Taka wersja, powiedzmy, pośrednia, łącząca rozrzutność, ekstrawagancję z jednak pewną sensownością zakupu. Mamy tutaj najpotrzebniejsze opcje. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o ten bagażnik, no jest on spory, jak to w tej wielkości S U V-u. Natomiast jak widzicie, próg załadunkowy jest dość wysoki, nawet dla mnie liczącego metr dziewięćdziesiąt. E, gdzieś tam sięgnąć pewnie byłoby ciężko. Natomiast zobaczcie, w tym momencie wciąż mieliśmy, e, wciąż mieliśmy włączony tryb snow, czyli samochód podniesiony na maksymalną wysokość. Z, używając jednego przycisku możemy sobie samochód obniżyć, natomiast dużo rzeczy, dużo tych feature'ów w tym samochodzie działa w sposób dość, mówiąc, powolny, majestatyczny dla klasycznego brytyjskiego starszego eleganta, pana, który ma czas, e, czyli generalnie podjedzie sobie pod sklep, wciśnie przycisk, e, policzy, wypije sobie herbatkę, w międzyczasie klapa się opuści i będzie mógł tutaj zakupy włożyć. Potrzebowałem coś e, przewieźć, to nie będę e, tego prezentował, bo nie chcę wydłużyć e, filmu o dwie minuty, także musicie mi uwierzyć na słowo, że potrzebowałem coś przewieźć, chciałem złożyć siedzenia na płasko. Oczywiście mamy tutaj pełną elektrykę, wciskamy przycisk e, albo tylko i wyłącznie lewą stronę, albo całość, albo prawą, albo całość możemy sobie złożyć. Natomiast wciskając ten przycisk, przednie fotele podjeżdżają do przodu, tylne się składają, potem przednie z powrotem wracają do tej pozycji. No, zajmuje to, nie liczyłem, ale na pewno ponad minutę. Otwierając bagażnik możemy sobie otworzyć albo górę, albo dół. Oczywiście, żeby zamknąć, wciskamy przycisk, który zamyka nam już całość. Mega, mega wieje, jest mega zimno, zapraszam Was do środka. Jeżeli chodzi o jazdę z tyłu, no nie jest to miejsce tylko i wyłącznie dla prezesa. Jeżeli macie kilkuletnie dziecko, na pewno będzie zafascynowane ilością przycisków. Oczywiście możecie to z pozycji kierowcy wyłączyć, natomiast będzie na pewno zafascynowane ilością przycisków, jaką, jaką z tyłu będzie się mogło bawić. Oczywiście mamy blokowanie, odblokowywanie drzwi, mamy standardową klamkę, mamy pochylanie kąta oparcia. Bardzo przydatna rzecz, można gdzieś tam do dłuższych podróży sobie ustawić, czy chcemy jechać bardziej na pionowo, czy bardziej w pozycji leżącej. Mamy, słuchajcie, blind spoty dla pasażerów drugiego rzędu. Bardzo, bardzo fajna funkcja. No, ktoś mógłby powiedzieć gadżet, no ale ile razy na przykład wysiadzacie dzieci do szkoły, dziecko się spieszy, otwiera drzwi, a ktoś jedzie, przejeżdża i te drzwi bardzo prosto uszkodzić, więc jeżeli jakiś pojazd nadciąga, to tutaj taka informacja się wyświetla. Natomiast cała zabawa zaczyna się tutaj. Standardowy przycisk otwierania szyby. Chciałoby się rzec, no dobra, podnosimy, otwieramy szybę jak w każdym innym samochodzie, no nie do końca, ponieważ zmieniając sobie tutaj możemy podnieść i opuścić szyby po obu stronach, czy też możemy opuścić szybę tylko i wyłącznie po drugiej stronie. Oczywiście możemy jednym przyciskiem włączyć lampki do czytania, czy również fajny feature, zasłonić sobie roletkę. Niestety jest to zero-jedynkowe, czyli możemy ją albo zasłonić, albo odsłonić oraz również irytuje nas: tato, jaką ty muzykę puszczasz, nie podoba mi się.
No nie podoba mi się, wyłącz to. Także niestety w tym samochodzie ważny jest pasażer drugiego rzędu. I oczywiście mamy tutaj, no wygląda to na czterostrefową, natomiast klimatyzacja z tego co widać jest trzystrefowa. Natomiast temperaturę, jak to na klimatroniku, jesteśmy w stanie sobie ustawić. Możemy sobie ustawić, czy ma nam wiać bardziej na nogi, bardziej na twarz, czy wianie ma być mocniejsze, słabsze lub też w trybie automatycznym. Fajnie również rozwiązane podgrzewanie. Wciskamy to pokrętło oraz wybieramy sobie, jaka moc ogrzewania tych foteli ma być. W podstawowej wersji mamy tapicerkę skórzaną, nazywaną po, króle, po królewsku Windsor. Tu akurat bardzo fajne połączenie, jak to producent nazwał, espresso, espresso almond, czyli e, górę mamy powiedzmy espresso, a to mamy e, almond. Wygląda to naprawdę fajnie, e, przeszycia drzwi, e, dekory, to jest, to nie jest fejkowe, to jest prawdziwe, naturalne drewno. E, Wymaga ono co prawda dopłaty ponad tysiąc dolarów, natomiast bardzo fajnie tutaj wygląda. Można polemizować z kierownicą, natomiast do tego wnętrza moim zdaniem się komponuje. Poliftowa wersja, wszystkie samochody po dwa tysiące osiemnastym roku mają już tutaj taki centralny, w pełni elektroniczny zegar. Możemy sobie tutaj z panelu kierowcy praktycznie wszystko zmieniać i wszystko ustawiać. Oprócz tego sterowanie fotelami. Akurat w tej wersji poprzedni właściciel dopłacił ponad dwadzieścia ustawień fotela i kierowcy, i pasażera. Oczywiście mamy grzanie, wentylację, masaże wymagają dopłaty. Sterowanie znane trochę z Mercedesa, natomiast trzykrotną pamięcią foteli. Z mojego punktu widzenia akurat bałem się o te fotele, ponieważ one, one nie mają takiego ewidentnie narysowanego, widocznego na pierwszy rzut oka podparcia pod uda, natomiast nic bardziej mylnego, możemy to sobie dość mocno zwinąć, jeżeli jesteśmy niższą osobą, lub też napompować. Oczywiście kierownica, jak to w samochodach tej klasy, jest sterowana w pełni elektronicznie i oczywiście również podgrzewana. To, co jest największą bolączką tego samochodu, to czas reakcji systemu infotainment. Jeżeli chodzi o panel środkowy, no we wszystkich nowych range'ach wygląda to podobnie. Dwa wyświetlacze, jeden nad drugim. Nie są to wystające tablety, fajnie zatopione w konsolę środkową. Na pewno wygląda to estetycznie, natomiast użytkownikom przyzwyczajonym do systemu infotainment z Mercedesa czy z B M W na pewno wymagają one przyzwyczajenia, nie są super responsywne, nie są wysokiej jakości. No, ja sam się zastanawiam, zobaczcie, tu z jednej strony jest to dotykowe, panel dolny steruje gdzieś tam ustawieniami samochodu, klimatyzacji. Oprócz tego na dole mamy no, przydatne przyciski, powiedzmy w lecie Max A C, żeby mega szybko schłodzić samochód, czy w zimie maksymalne ogrzewanie. Także zobaczcie, próbuję na przykład włączyć maksymalne chłodzenie. Naprawdę przez chwilę na początku zastanawiałem się, czy to jest na pewno przycisk. Nie działa. O, i zaczęło działać. Teraz chcę wyłączyć, naciskam, wciskam mocniej. Tu oczywiście jest radio. I dopiero się wyłącza. Muszę naprawdę mocniej to wcisnąć. Moim zdaniem w aucie tej klasy na pewno jest to słabe. Oprócz tego centralny wyświetlacz, nawet możecie zobaczyć, auto z dwa tysiące osiemnastego roku, konkurencja nawet niższej klasy. Te wyświetlacze ma zdecydowanie wyższej rozdzielczości, lepiej responsywne, lepiej zestrojone. No niestety Range Rover jest trochę tak jakby tą marką niszową, Także, także nie pokłada aż takich pewnie nakładów finansowych w rozwój. Mamy tutaj system kamer trzysta sześćdziesiąt, mamy tutaj system oczywiście czujników parkowania z przodu, z tyłu. Kamera e, oczywiście no tak jak teraz nam działa do tyłu, natomiast wczoraj było ciemno, chciałem wycofać i rozdzielczość tej kamery, no z jednej strony fajnie, bo kamera ma spryskiwacz, więc wydawałoby się, jest to taki no już dodatkowy zabieg pozwalający użytkownikowi, nie wiem, korzystać z niej nawet gdy, gdy jest tak jak dzisiaj chlapa, e, brudno i ona się dość szybko zabrudza, a z drugiej strony ma tak niską rozdzielczość, że gdy było ciemno, no, no to cofając nie do końca mogłem na niej polegać. Również moim zdaniem w aucie tej klasy jest to nieakceptowalne. Oczywiście jeżeli chodzi o cały środek, mamy tutaj wszystko jest fajnie, estetycznie e, skonfigurowane. Kratki nawiewu zatopione w tą, e, w tą deskę. Mamy też oczywiście schowki e, dla pasażera. Próżno tutaj szukać jakiegoś, e, jakiejś klameczki. Mamy tutaj przycisk, który otwiera dół, jak i góra, góra się odblokowuje. Możemy tam schować rękawiczki, mapkę, instrukcję i ona się samoczynnie zamyka. Zajmując miejsce za kierownicą, możemy poczuć się jakby trochę luksusowo. Jakby nie było, ceny Range'ów w Polsce zaczynają się od siedmiuset tysięcy złotych za podstawową wersję i naprawdę nie trudno przekroczyć milion złotych w konfiguracji. Wszystkie dodatkowe rzeczy, jak na przykład kierownica, która no nie wszystkim może się podobać, chociaż te drewniane akcenty na dole i na górze, moim zdaniem do tego samochodu akurat pasują, komponują się z brytyjską elegancją. Oprócz tego ten tunel środkowy oraz dodatkowe wstawki z drewna w lewej oraz prawej kratce nawiewu są dodatkowo płatne. Przeszło dwa tysiące dolarów trzeba było dopłacić. Nagłośnienie tu akurat mamy system nagłośnieniowy Meridian z, o mocy siedmiuset pięćdziesięciu watów bodajże. Możliwe jest skonfigurowanie systemu nagłośnieniowego o mocy nawet tysiąca sześciuset watów. To nie jest tak, że jadąc autostradą, powiedzmy z prędkością autostradowych sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt czy na niemieckich autostradach więcej, musimy podgłaśniać radio, aby e, ukryć hałas otoczenia. Samochód jest fenomenalnie wyciszony. No w tym momencie jedziemy sobie w terenie zabudowanym pięćdziesiąt kilometrów na godzinę i praktycznie nie czujemy tej prędkości. Oprócz tego standardowe w tej klasie pojazdu zawieszenie pneumatyczne z regulowaną wysokością dziesięć cali, czyli ponad dwadzieścia, w granicy dwudziestu pięciu centymetrów jesteśmy w stanie sobie obniżyć. Oczywiście mamy tryby jazdy. Range Rover chwali się, że to jest pełnoprawna terenówka. W katalogach podaje kąty zejścia, natarcia, prześwitu i e, tak dalej. Dość powiedzieć, że głębokość brodzenia tym samochodem, nawet wersjami hybrydowymi czy plug-in hybrid, to jest dziewięćdziesiąt centymetrów bez jakichś dodatkowych przeróbek. Pod maską bardzo spokojnie pracuje nam rzędowa szóstka. Jest to miękka hybryda. Od dwa tysiące dwudziestego roku jest to silnik w układzie R. Zastąpił on wcześniejszy silnik w układzie V. W modelach poliftowych w dwa tysiące osiemnastym roku odbył się facelifting modelu. Pojawiła się nawet dwulitrowa benzyna, więc każdy jakby kupujący samochód mógł wybierać pomiędzy silnikiem cztero, sześcio oraz oczywiście topowym silnikiem V osiem o mocy gdzieś tam pięciuset pięćdziesięciu koni. Natomiast muszę powiedzieć, że czterysta koni mechanicznych to jest taki pewnie optymalny wybór do tego samochodu. Samochód nie muli, jakiekolwiek mocniejsze wciśnięcie gazu powoduje takie jednostajne przyspieszanie. Jest to moc wystarczająca do tego samochodu. Na pewno no, samochód, mimo że w tej generacji mamy już nadwozie aluminiowe, odchudzone o ponad czterysta kilo do poprzednika, to wciąż S U V swoje waży. Także, także na pewno w życiu nie zdecydowałbym się na silnik czterocylindrowy, ale rzędowa szóstka radzi sobie tutaj akurat. Mamy oczywiście wybór trybów jazdy, zarówno na centralnym wyświetlaczu, jak i przede wszystkim tutaj. Możemy sobie wybrać, wybieramy sobie akurat tryb, który się nazywa trawa, żwir, śnieg. Posypało troszkę, mamy taką drogę przez las. Mamy założone nowe opony, natomiast są to opony całoroczne, także zobaczymy, jak w takich warunkach poradzi sobie nasz Range.
Dobra, jesteśmy w biurze, przechodzimy do tego, co lubicie najbardziej, czyli ceny, naprawy i koszt sprowadzenia podobnego egzemplarza. Zacznijmy sobie od ceny zakupu podobnego samochodu. No, macie marzenie, chcecie kupić poliftowego Range'a, czyli po dwa tysiące osiemnastym roku. Na Otomoto najtańszy egzemplarz jest wystawiony za czterysta sześćdziesiąt tysięcy, kolejny pięćset czterdzieści, pięćset siedemdziesiąt i pięćset dziewięćdziesiąt, sześćset dwa, sześćset dziewiętnaście, sześćset sześćdziesiąt pięć, sześćset siedemdziesiąt, sześćset osiemdziesiąt, sześćset dziewięćdziesiąt, przepraszam, tysięcy. Jest to o tyle niewspółmierne, że wszystkie egzemplarze, które są wystawione na Otomoto, są to samochody z silnikami V osiem pięciolitrowymi, natomiast nasz egzemplarz jest trzylitrowy. Zacznijmy od kosztów naprawy naszego egzemplarza. Tutaj ciekawe, nasz mega sympatyczny klient nie jeden samochód już z nami ściągnął. Traktuje to nie jako inwestycję, czyli kupuje samochód, pojeździ nim pół roku, rok, dwa, sprzedaje z zyskiem i wraca po coś innego. Powiedział, na początku chciał szukać Chevrolet Corvette C osiem, ale stwierdził, że to jest jeszcze nie ten pułap cenowy, który jest dla niego do osiągnięcia, więc nagle stwierdził, słuchajcie, patrzyłem na ceny nowych Defenderów, śmiesznie tanie ceny, części do nich są, szukajmy nowego Defendera. Szukaliśmy Defendera, nic ciekawego nie było, więc mówił, no to dobra, to szukajmy dużego Range'a. Posprawdzałem ceny na Allegro, wygląda to naprawdę fajnie. Mówię, kurczę, okej, nie, nie naprawiamy zwykle tej marki, nie jest ona najpopularniejsza. Mi się kojarzy raczej z luksusem i wysokimi cenami przede wszystkim serwisowania, bo, bo na pewno jeżeli się interesujecie gdzieś tam motoryzacją, to wiecie, że serwisowanie Land Rovera, Range Rovera do tanich nie należy. Natomiast mówię, no okej, jeżeli ceny części są akceptowalne, podejmiemy się naprawy dla Ciebie takiego egzemplarza i e, działamy, nie? Jak to przy takich samochodach, największe, że tak powiem, największy ból to była maska, z tego co pamiętam dla klienta. Używki nie za bardzo można było dostać, więc maskę kupiliśmy jako, jako zamówienie zbiorcze w A S O za dwanaście tysięcy pięćset. Była to maska, ślizg zderzaka, kratka, dwie listewki, spoilerki, zaślepkę spryskiwacza i wiązkę czujników P D C i w zasadzie chyba tyle. Jeszcze osłona słupka prawego przedniego. Za całość wydaliśmy dwanaście tysięcy. Maska kosztowała jakieś kosmiczne pieniądze. Pamiętam, że właśnie szukaliśmy, bo czekaliśmy miesiąc, może się coś pojawi, natomiast, natomiast było to solidne kilka tysięcy złotych za samą, za samą maskę i to zabolało najbardziej. Również szyba czołowa pod sensor i dwie kamery, musieliśmy taką znaleźć, wraz z montażem trzy tysiące sześćset złotych. Lampa prawa, tylko oczywiście Piotrek Wam wrzuci zdjęcie, jak auto było rozbite. Niewystrzelona pirotechnika, naprawdę kosmetyczna szkoda. Lampę prawą kupiliśmy używkę za trzy czterysta, trzy czterysta, zregenerowaliśmy wszystkie felgi, kupiliśmy komplet opon, więc to trochę zaburza koszt e, oczywiście naprawy. Naprawdę promocyjna cena była drzwi tylnych prawych, bo one akurat pasują no i od przedlifta, i od polifta, bo je kupiliśmy za tysiąc pięćset złotych. No i słuchajcie, tym sposobem naprawa auta uszkodzonego naprawdę w niewielkim stopniu, oczywiście bez żadnych kompromisów, bo, bo nasz klient lubi naprawiać samochody bez kompromisu i nie wstydzić się potem ich sprzedawać, wyszła ponad sześćdziesiąt tysięcy złotych. No na pewno kupując, kupując tej klasy samochód, no oczywiście gdyby to był Bentley Bentayga czy Rolls-Royce Cullinan, to by była naprawa rzędu, nie wiem, pewnie stu pięćdziesięciu albo dwustu tysięcy złotych, więc Range jest luksusowym S U V-em, ale to nie jest, to nie jest jeszcze tak zwariowana półka cenowa, no to nie jest super car w, w tym wydaniu. Nie mogę Wam niestety zdradzić, ile ten egzemplarz wyszedł. Pewnie niedługo pojawi się na Otomoto, więc księgowym delikatnie utrudnimy zadanie policzyć, ile, ile nasz klient na klient chce, żeby na, na tym aucie zostało. Natomiast mogę Was zapewnić, że jeżeli chcecie kupić podobny samochód ze Stanów, to spokojnie zmieścicie się w budżecie poniżej trzystu tysięcy złotych. Jeżeli porównamy sobie do czterystu sześćdziesięciu za najtańszy egzemplarz opisany jako okazja i średnią cenę między pięćset czterdzieści a sześćset pięćdziesiąt tysięcy, wydaje mi się, że to jest mega okazja i jeżeli chcecie kupić podobnego Range'a, to naprawdę rynek amerykański jest tym, który, na który na pewno zwró- warto zwrócić uwagę. Są one popularne, zwłaszcza w, w Kalifornii, w Los Angeles. Przeróżni ludzie zajmujący się show biznesem lubią, lubią te samochody, także pojawiają się na aukcjach. Jeżeli jesteście zainteresowani sprowadzeniem podobnego, napiszcie do nas. Dane są pod filmem auta z U S A małpa autodiscover kropka p l lub też telefon pięćset dziewięć czterdzieści dwa zero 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 zero. Prosty do zapamiętania. W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli odcinek się podobał, zostaw łapę w górę, zasubskrybuj z dzwoneczkiem, jeżeli nie subskrybujesz, oraz zostaw komentarz, czy wybrałbyś Range Rovera, czy poszedłbyś w Bentleya, czy może bardziej trochę przy ziemi X siedem albo G L S-a, a może innego full size S U V-a. Napisz koniecznie, jaki samochód ty byś wybrał. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!